W dzisiejszym odcinku zagramy sobie szybkiego hardcora. Będę musiał jak najszybciej znaleźć diamenty, więc lecimy szybko. Nie ma żadnego twista. Jest żelazo, dobra. Jest szkielet. Idź stąd, szkielet. Potrzebuję jeszcze jednego żelaza. Nie. Bardzo dobrze strzelają na hardzie. Bardzo szybko. Nie. Uff, dobra, przeżyłem. A jakby się stąd wydostać? Dobra, wychodzimy stąd szybko. Potrzebuję... Ała! Strzała mi się wbiła w głowę. Dobra, szybko. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. Nie, dobrze. O, wioska! Ale widzę już tutaj jakieś kaniony. Lecimy jak najniżej. Jest żelazo. Dobra. Jeszcze będę musiał jakoś to przepalić. Kopujemy się w dół. Zaraz, lapis. Mogę znaleźć diaksy, tylko... Co? O kurczę. Dobra, tędy sobie zejdziemy. O kurde. Nie trafiłem. Kurczę. Dobra. Nikt nic nie słyszał. Uuu, całkiem niezłe spodnie. Regeneracja. Chętnie przyjmę. Co? Kurde. O! Zapomniałem o tobie. Czy to będzie odpowiednia ilość? Nie ma. Fortuna trzy. Dobra, uciekamy. Nie wiem, czy się zrespił Warden, czy nie. A! Nie. Dywan. Nie, jestem w ciemnym. Nic nie widzę. Uciekam. Nie widzę nic. Niech to minie. Dobra, widzę. No tu jestem bezpieczny. Sobie przepalę żelazo.
Kolejna skrzynka. Diaksy potrzebuję. Widzę. Challenge wygrany. Tylko teraz czy mi się to uda? O, tam kolejne są. Dobra, uda mi się. E, co? Nie. Szybko po diaksa. Co? A, zdobyłem. Nic mnie nie zabiło. Gdzie on jest? Pełna, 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 pełna. Gdzie on jest? Nie. Skąd ja go słyszę? Gdzieś przede mną, gdzieś tam jest. Znowu się resetuje ten czas. O, Warden. Warden to noob, nie zabije mnie. Też go tu nie ma. <gasps> Nie gadaj, że ty tu wchodzisz na górę. Elo. O kurde, chyba mnie słyszy. Nie ma go. A! Goni mnie. Goni mnie. Nie wiem gdzie. Gdzie uciekać. Kolejny! On ma mnie na hita chyba. Błagam, jakieś skrzynki z dobrymi itemami. Chyba go zgubiłem. O lol. Zgubiłem dwa wardeny. Jednak nie. Bra.